Dzień dobry, witamy w programie Naruto. To jest specjalny program, dzisiaj wydanie specjalne. Wywiad z Naruto.
No witam, witam wszystkich! Mam szesnaście lat ma i mam na imię Naruto. I przeżyłem naprawdę dużo przygód. Pokonałem wiele wrogów. No i oczywiście kogo kocham, tak? Kocham Hinatę. A co byście myśleli, że Sasuke? Nie daw- I jeszcze coś, nie dawajcie gejowskich filmików o nas. Ani zdjęć, ani nic z tym podobne. To jest kła- to jest nieprawda. My, my nigdy nie byliśmy razem i nie jesteśmy. To, że się pocałowaliśmy w trzecim odcinku, to był zwykły przypadek. Po prostu przypadek, rozumiecie to? Proszę nie dawać gejowskich filmików i zdjęć.
No tak, no tak, no ale przecież te zdjęcia musiały skąd się wziąć. Co nie?
To było po prostu zrobione w pancie albo jakieś przerobione. Po prostu goście se robią to i robią. I to jest właśnie nasz, mój kłopot. Nie róbcie tych zdjęć, ani żadnych filmików ze zdjęciami. Rozumiecie to?
No ale Sasuke na w poprzednim wywiadzie coś innego powiedział.
A co niby?
Że jesteście razem i że się normalnie całujecie. I żeby o tym nie mówić Saku, żeby Sakura jak się wkur, to już nie będzie fajnie.
On kłamał, po prostu kłamał, żeby mi zrobić na złość, ja cię.
No ale on by wtedy też sobie niszczył reputację, więc by raczej nie kłamał.
Ale kłamał.
Wiesz, może Naruto lepiej się przy... Znaj do tego!
Nie mam co się przyznawać, ja go nie kocham, po prostu nie wiem dlaczego on tak powiedział, ale po prostu to jest debil, debil, debil i jeszcze raz debil.
Tak? To dlaczego on by cię prawie pocałował po tym na walce przy tych kamieniach, kiedy on dochodził do Orochimaru, no?
Ja nic nie pamiętam, może po prostu się przewrócił albo coś, ja cię.
Co? To nie jest prawda, ponieważ ten no, on chciał cię już pocałować, ale zjawili się dziennikarze i się cofnął.
Co?
A gówno!
A ty się zamknij, ja nie mam nic z nim wspólnego, to jest debil, odszedł do Onichamaru i pewnie teraz z nim siedzi i go kocha i nad życie.
Czyli Sasuke jest gejem!
No tak, al albo Onichamaru jest dziewczyną.
Aha, a skąd to możesz wiedzieć?
No ja nie wiem. To znaczy ja wiem z mangi, bo czytałem.
Co czytałeś?
Mangę czytałem.
No i co takiego w niej było?
Że, że Sasuke się całuje z Onichamaru i mówią obydwaj, kochamy się.
A ja takie coś widziałam z tobą i Naruto.
Jestem Naruto. Tak, czyli miałem całować się z sobą, tak?
Chodziło mi, że z tobą i Naruto, że w bandze Naruto. Wiesz?
A ja coś nie sądzę, bo ja się z nim nie całowałem. To, że się całowałem w trzecim odcinku, to był przypadek, po prostu przypadek. Zwykły przypadek!
Tak? To teraz Państwu pokażemy zdjęcia, w których świadczy o tym, co oni robią.
My nic takiego nie robimy!
A, widzicie? Tutaj na tym zdjęciu! I tutaj! I tutaj się całujecie! No? I co?
Kto, k- mówiłem, ktoś to w Pancie robił albo w innym programie. Ja ci nie potraficie tego przyjąć.
No przecież widać, jak udał, że to wasz pierwszy pocałunek.
A odwal się, wiesz?
Tak? Mam się odwalić?
Tak.
Słuchaj, koleś, my już o tym wiemy, nie wywiązuj się z tego, bo może Sasuke cię rzucić.
A ty się zamknij, bo ja go nie kocham. A teraz przykro mi, ale kończymy program.